Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, stało się. Doczekamy się kontynuacji obozu kredowego. Szczerze mówiąc, nie sądziłem, że ten tytuł jeszcze powróci i że cokolwiek w tym temacie będzie robione. Co prawda piąty sezon skończył się taką sceną, która mogłaby nas naprowadzić na to, że jednak dostaniemy jakąś tam kontynuację. Ale teraz pojawiły się informacje od Chaos Theory, którzy są jednym z najlepszych źródeł, jeśli chodzi o nowości w Jurassic World, że pojawi się ta kontynuacja na Netflixie w 2024 roku. Akcja tego nowego serialu będzie osadzona w klimacie Upadłego Królestwa. Nie jest to nic dziwnego, ponieważ w ostatniej scenie piątego sezonu widzimy Dariusa, który wygląda przez okno i widzi tam brachiozaura. Więc będzie to już czas, kiedy dinozaury zostały przewiezione na kontynent do posiadłości Lockwooda. No i mamy tutaj też również akcję po ucieczce tych dinozaurów z posiadłości właśnie Lockwooda. Prawdopodobnie nie zobaczymy Indoraptora, ale będzie coś innego. Będziemy mogli zobaczyć Allozaura. Jeśli Allozaur, to czy doczekamy się tutaj jakiegoś rozszerzenia krótkometrażowego filmu, którym było Battle at Big Rock, które miało nas wprowadzić z Upadłego Królestwa do Jurassic World Dominion. Być może właśnie chodzi o to, nasi bohaterowie, nie wiemy, kto dokładnie powróci, jest tylko zapowiedź, że pojawi się Darius. Prawdopodobnie pojawi się również Brooklyn, podejrzewam, bo ona była najbardziej tutaj zainteresowaną osobą tym, co się dzieje właśnie w posiadłości Lockwooda. Przekazywała informację Dariusowi, więc podejrzewam, że te dwie postaci na pewno się pojawią, a co dalej, no to oczywiście musimy poczekać. Czego możemy się spodziewać po tym serialu? Na pewno może tu być jakiś klimat szpiegostwa. Jeśli mamy tutaj ucieczkę dinozaurów i tego wszystkiego, jak to było przeprowadzone. Być może dzieciaki będą chciały dowiedzieć się, dlaczego dinozaury zostały wypuszczone na wolność, no bo jak wiemy doskonale, nie mają prawa tego wiedzieć, co działo się w posiadłości Lockwooda, że była ta nielegalna licytacja i być może będą jakieś informacje odnośnie ingerencji Biosyn w to wszystko, bo jak wiemy, Jurassic World Dominion to główne skupienie się na tej korporacji. Na pewno możemy się też spodziewać jakichś nowych wątków. Trudno jest mi teraz tutaj wymyślić cokolwiek, ponieważ jest tutaj ogromny wachlarz możliwości. Mamy sporo dinozaurów na kontynencie. Jesteśmy prawdopodobnie w Battle at Big Rock i być może właśnie te wyłapywanie dinozaurów i jakieś takie złowieszcze działania różnych korporacji na czele z Biosyn będą przedmiotem tego szpiegostwa. No i zobaczymy, czy Darius i ewentualnie Brooklyn, bądź też inne postacie, które były w obozie kredowym, będą właśnie miały za zadanie rozwikłać jakąś zagadkę. Ten serial na pewno ma sporo tajemniczości, no bo tak jak wspomniałem, jest tutaj naprawdę dużo możliwości, które można wykorzystać.
Jest wiele wątków, które nie zostały dokończone, bądź też nie są nam przedstawione od początku, tak jak to, kiedy pojawiły się Nasutoceratopsy na kontynencie, bo jak wiemy na Nublar nie było o nich mowy, nie pojawiły się też w żadnych panelach informacyjnych, więc to też jest bardzo ciekawe i być może doczekamy się też obecności Nasutoceratopsa, no bo skoro Allozaur i mielibyśmy nawiązanie do Battle at Big Rock, no to dlaczego nie Nasutoceratops? Teraz musimy tylko poczekać na oficjalny zwiastun, na więcej informacji odnośnie tego, ile będzie odcinków, czy będzie jeden sezon, czy pojawi się kolejny, bądź też będzie to szersze rozwinięcie całego uniwersum. No jestem bardzo ciekawy. Jestem również ciekawy tego, czy będzie jakieś nawiązanie do tego Indoraptora, no bo jednak Upadłe Królestwo kręciło się wokół Indoraptora, chociaż nie pasuje mi tutaj już czas akcji, jeśli chodzi o koniec piątego sezonu, no ale wiecie, zawsze może być jakiś powrót do tyłu i przedstawienie tych różnych tam sytuacji. Więc myślę, że ciekawy projekt, chociaż nie spodziewałem się, że będziemy mieć kontynuację obozu kredowego, tak jak mówiłem, i nie spodziewałem się, że dostaniemy znowu serial animowany, bo jak wiemy, Frank Marshall mówił, że dalsze produkcje będą opierały się na filmach długometrażowych, które i tak mają się pojawić, więc no musimy czekać na kolejne informacje, także ja dziękuję Wam bardzo za dziś. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, czy macie jakieś pomysły, jak to wszystko może wyglądać. Piszcie, łapkujcie, subskrybujcie, a ja dziękuję za dziś. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!